Pierwszy etap przygotowywania ramen to jest ugotowanie bulionu, bo będziemy potrzebowali siedemset pięćdziesiąt mililitrów płynnego bulionu, więc najpierw rosół skóry i wołowiny, czyli bulion wołowo-drobiowy. Robię harakiri dla koguta, <laughs> tak? Czyli muszę zrobić porcję rosołową. Oddzielam piersi, y, odcinam nogi i skrzydła i tylko porcja rosołowa, żeby z tego wyszła. Z reszty będzie oddzielne danie, czyli jedna kura, dwa dania. Czyli mamy porcję rosołową przygotowaną, to jest ta część z szyją, korpus koguta i tego. Mamy dwa udka, dwa skrzydełka i dwie piersi i to można naprawdę fajne obiady z tego ugotować. Warto kupować całą kurę. Do mojego kurczaka dodaję porcję rosołową, wołową. Nie wiem, czy to tak się gotuje, ja po prostu tak gotuję, zobaczę, co wyjdzie. Ale całe z kością, żeby aromat i wołowiny, i drobiu był razem. Kolejny etap gotowania mojego bulionu, czyli dodaję warzywa. Zobaczcie, mam tak, świeży seler z ogródka, cebulę, marchewkę, czosnek, yy, pietruszkę zieloną, yy, seler zielony i lubczyk, czyli magę. Yy, I co jest bardzo ważne, yy, patent związuje to wszystko, żeby bulion był czysty, żeby te wszystkie farfocle zielone nie, nie pływały, dlatego że nie wszystkie zielone. Dla mnie odkryciem w ogóle i pierwszy raz używam tej przyprawy, to jest ocet ryżowy, czarny ocet ryżowy, więc pierwszy raz zobaczymy, jak to będzie smakowało, na pewno będzie też super. Bulionik już jest, do tego dodajemy ocet ryżowy i resztę składników. Otóż jest już gotowy boczek, zobaczcie tutaj, jak pięknie upieczony. Był w kawałkach, czyli pokrojony w plastry, teraz go tylko na pół i gotowy do podania. Gotowe trzy zestawy yy, makaronu ramen, kukurydzy i szpinaku, który jest parowany, nie gotowany, tylko parowany w gorącej wodzie. I tu gotują się jajka i yy, cała konsystencja bulionu, która wyląduje tutaj. Więc boczek, jajka i zalewamy to wszystko gorącym bulionem. Już się nie mogę doczekać. Ostatni element po prostu tej zupy, czyli wypełnienie bulionem zawartości talerza, makaronu i wszystkiego, co jest. Tada!